Siemanko, moi widzowie, z tej strony 7 Kozak, to przed wami odcinek, w którym pokażę wam grę o nazwie Kick the Buddy. Mamy tu takiego typeczka, który sobie żyje, nie? A my mamy go zabić. Mamy tu różne kategorie broni. Firearms, te karabiny różne, te. Cold weapon, no to takie miecze, nie? Explosive to każdy wie. Objective, no to takie zabaweczki są jakby. Paralizatory, o. Takie jakby do samoobrony. No i różne music, liquids, prawda? Foods, czyli jedzonko, jakby ktoś nie wiedział. Appliances to takie narzędzia. Power of goods, gods, goods, chyba, goods, nie wiem. No to mamy takie tutaj takie różne natury ogólnie rzeczy, takie tsunami itd. Itp. No i to takie mamy jeszcze horror na przykład, są takie o, duszki na przykład. Dobra. No to zaczynamy od... Nie, tak, nie, tak, nie, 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 dzięki, nie. Zaczynamy od Firearmsów, tu już mam. Gdyby ktoś nie wiedział, to Thompson był za darmo. Więc nie to, że już tak pograłem jakoś długo, no tam jakieś 15 minut, tyle, że nie udało mi się wbić przez te. Przepraszam was za to cięcie, ale po prostu mi się reklama włączyła, której nie chciałem oczywiście. Dobra, no to tak by wyglądały te nasze firearmsy. Teraz explosive. Z explosive'a weźmiemy sobie może... A weźmiemy sobie mojego MGL-a. MGL. No i to jest taki granatnik ogólnie, nie? I byle... No po prostu naciskamy w ekran i to jest w sumie tyle, co możemy tym granatnikiem robić. Mamy jeszcze claymory. Też bardzo fajne, zobaczcie, zostawiamy. I ich tu już niby nie ma. Można o tak pozostawiać, takie pole minowe zrobić. Oj, sorry buddy. Takie pole minowe, zobaczcie. Porobić możemy. I gdy ten nasz buddy na to wejdzie, czekaj, sieć. Naciskamy i jep, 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 jep i wszystko wybucha. Myślę, że bardzo fajne. Te claymory to bardzo tanie były. Naprawdę. Niestety ta gra ma tyle reklam, Spauzuję to. Dobra, wracam po cięciu, bo znowu ta reklama, jak widzieliście, to jest po prostu coś, ile tu jest reklam. Mamy jeszcze takiego, o Jezu, przez przypadek shuriken kupiłem. No i dobra. Shurikeny jak shurikeny po prostu wbijamy w ciało i niech ginie. Niech ginie. Możemy też o tak rzucać, przesuwając ten palec, ale naciskać jest szybciej i wiele łatwiej, więc... Aha, jest się nabija. W ogóle jeden shuriken to w stopę był celowany. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, tym razem już bez tej. Dobra. Teraz sobie weźmiemy to objective. Ja tu mam jakieś coś, żeby go zabić, no nie mam niestety. Więc po prostu zespawnię trochę piłeczek. Hehehehehehehehehe. Piłeczek. No i to. Z music nie mam nic, stąd też nie mam nic, stąd też nie mam nic, ale z horroru mam pumpkiny, o, pumpkiny mam. Dyniki. Dyniki typa podpalają. Takie ogólnie siekę robią. Posprzątam to syćko. Takie wyrzutnia dyń, kurde, RP dynia. Patrz, jak płonie to wszystko. R. Przez to trochę gra crashuje, jak widzicie, ale te dynki to mają moc crashowania gry. Już Badiego naszego kasujemy. No i pokażę wam coś, co mnie trochę kosztowało. Diamentu, golda. Tylko poczekam, aż nasz buddy wstanie. Live, dobra, live już. No i nasz buddy i już zaraz będzie martwy. Dopiero co wstał i już jest martwy. Patrzcie na to. Yeah. Pierwszy duszek, drugi duszek, trzeci duszek, czwarty duszek, piąty i szósty chyba zakańcza, nie, siódmy, ósmy zakańcza i bum! Dobra, nie? Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta animacja. No i to z tych wszystkich to tyle, no chyba, że może mam dużo pieniędzy, jak widzicie. To może sobie kupimy... To kupimy. Czarna dziura. Czarna dziura, czarna dziura. Fajne to jest.
Najlepsze, że to nieograniczone może wytrzymać. Póki Buddy nasz nie umrze. A ja mu się nie zbiera na umieranie. Zginął? Dobra, to zrobimy jeszcze jedną rzecz. Co jest? No nie, znowu reklama, sorry. Dobra, wracam po kolejnym cięciu, no bo jak widzicie, jest po prostu chore. Buddy'ego naszego próbuję jakoś... Ach, został zgładzony poprzez kamienie. A zobaczcie, co teraz się będzie działo. Kiedy już jeszcze użyję tego. Aj, tam zniknęły te kamienie, kurde. Kamyczki. Ja tu już szykuję tego. No nie, to znika! Kurde. Chodź tu, buddy. Mój buddy. Może coś pokupuję troszkę tych rzeczów, rzeczy rzeczonych. Z eksplozywa. Jak trochę, no to no, z eksplozywów, no to bardzo tam to nic fajnego nie ma, ale tu już się zaczyna, proszę państwa, dziać. Kurczę, co by tu sobie kupić? No może coś ze sporta weźmiemy. Może to. Co to robi? Aha, czy to jest po nic? A nie, patrzcie, on się cieszy i hajs zarabia. O lol, ty fajne to. On się cieszy i hajs zarabia. Ty, ale maszynka do hajsu. Po 3 daje. O lol. Ale fajne. A co tu mamy jeszcze? Może nie, to już zabija. To już go zabija na pewno. <laughs> Basketball? O co w tym chodzi? Video 5. To zrobię poza odcinkiem to i w następnym wam pokażę. O, i jeszcze powiedzcie mi, jak nazwać tego naszego stworka, tego naszego manekina do bicia. I piszcie ogólnie pomysły w komentarzach. Ja mu teraz jakąś koszulkę kupię, żebyście wiedzieli, że to jest Buddy in Mine. I love USA. I buty za 200. O. Buddy, ciesz się. Może jeszcze czapy jakie sobie są. Czapy!
Weźmiemy tą czapę, podamy. Kurde, tu taka fajna kominiara jest. Szkoda, że zagląda. Królicze uszy podać nie. Dobra. To jeszcze weźmiemy tego hopa. Fajnego, gdzie to było? O, tu. Dobra. I to wygląda nasz buddy. Piszcie jak, pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, jak naszego buddiego nazwać. Bo myślę, że no, zasługuje na imię. Zobaczcie, jak się cieszy chłopaczyna. Ha, jaki zadowolony. 10 minut, to w sumie powiem wam tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.